Cześć Wam, witajcie w kolejnym dniu. Pięknie u nas wszystko puszcza. Dzisiaj ostatni dzień praktycznie naszej pracy przed świętami. Jutro jeszcze chłopaki tylko wpadną ogarnąć to. W drugą stronę podokręcać śruby tutaj przy belce oczepowej. Tamtą stronę zaraz skończymy. No i mamy ogarnięte jętki. Na dwóch zewnętrznych już nie kręcimy. Kręcimy tylko, pokręciliśmy w zasadzie na tych wewnętrznych. No i wieszaki z dwóch stron porobione, tak żeby zostało trochę pomieszczenia jakiegoś w środku. Zbrakło mi szpaksów, także są złapane tymczasowo po jednym szpaksie z jednej strony. To wygląda w ten sposób. Zresztą zaraz na górę wejdę, to pokażę. One wystają tutaj lekko niżej, tu jest lekko to szlifnięte, to co będzie wystawało, natomiast na górze będą poukładane albo płyty, podłoga z płyt, albo z desek. To już kwestia tego, co inwestor wymyśli. Jeśli chodzi o jętki, to są powcinane lekko, 3 cm zachodzą, tak żeby było też podparcie od dołu. No i co, idziemy na górę. Jeszcze póki wejdę, to były pytania, co to za piła, jaki to model piły, to to jest Stihl MS180. Bardzo fajna, jestem z niej zadowolony. I były pytania w komentarzach też odnośnie ołówków, jakich ołówków używamy. Ja pisałem, że Lyra Expert Dry. Mały błąd, pomyliłem się. Expert Dry miałem poprzednio. Teraz mamy Lyra Dry Profi. Z tych ołówków też jestem zadowolony, w porządku są. Także co, lecę na górę. Biorę nakrętki. Tutaj mamy już część skręconą. Została ta część, ten kawałeczek złapać. No i na jutro chłopaki poskręcają tamtą całą stronę. I tutaj porządeczek. Ja jeszcze policzę dzisiaj. W zasadzie wstępnie policzone są, ale zobaczę dokładnie, ile trzeba, jaki ład nam tutaj na święta, żeby tu już było w miarę ogarnięte dla inwestora. No i dobra, idziemy. Wczoraj miałem za nisko kamerę trochę. Dzisiaj postaram się trochę wyżej ją ustawić.
Sasa. Kopsasa. I na górę. Śruby mam już powrzucane. Pozakładam je sobie tylko. Tej zewnętrznej już nie łapię, ona tu jest przypięta. Najważniejsze, żeby te belki stropowe tutaj dopiąć. Tak jak mówiłem. I konstrukcja robi się naprawdę stabilna. Pyk. Dobra, przejdziemy od razu tu na drugą stronę. Pyk. Tak samo skręcona jest jętka. Też pręt gwintowany. Z dwóch stron nakrętka. Jest. No i ogień. Oj. Się zagalopował trochę. Mamy to. No jeszcze zerkniemy tamtą jedną. Z drugiej strony. O. Mamy. No i w ten sposób każda jedna jest dokręcona dołem. Tak to wygląda. No i tu jeśli chodzi Jeśli chodzi o te wieszaki, nie wiem, czy tutaj dam radę wejść. No to jeden tu idzie w ten sposób. Ze sobą są skręcone dwie sztuki, dwie beleczki 5 na 15. Jedna podpiera od spodu krokiew i zachodzi na bok belki stropowej, druga opiera się na belce stropowej i zachodzi tutaj do boku krokwi. I to jest poskręcane w ten sposób. Szpaksy na przemian 80, 80 na 8 i tak każda jedna. Jeszcze oczywiście podokręcamy te szpaksy dodatkowo, ale to już po świętach. No i to już usztywnia nam dość ładnie te belki stropowe. Góra jętki też tak jak widać. Może spróbuję wejść trochę wyżej. Pozacinane 3 cm wchodzi tu pod spód, podpiera nam to i do boku jeden szpaks montażowo i śruba z nakrętką z dwóch stron. No i jest to już atomowe. Na takim przekroju nie ma szans, żeby gdziekolwiek to ugięło. To już się nic nie wydarzy. I teraz przed łatowaniem <coughs> łapiemy sobie na jętkach, myślę, że złapiemy łaty, żeby ustawić odległości między krokwiami, takie same już co na dole. Po całości wypionujemy pierwszą, zrobimy taki odkos, żeby ją ustawić do pionu. Łaty, tak jak mówiłem, beleczki, nie łaty, tylko beleczki. Jeszcze rzucimy 3 sztuki, żeby ustawić idealnie równolegle te dwie pierwsze zewnętrzne krokwie i wszystko poustawiamy. Ale jak będziemy już to robili od razu po świętach, no to oczywiście wszystko nagramy i pokażemy. Teraz ściągamy łaty, kontrłaty i ściągamy łaty, kontrłaty i poskładamy to. No i bierzemy się dalej już za pokrycia. Zobaczymy, jak to będzie szło. Ja dachówkę będę układał pierwszy raz. Dodatkowo na tej całej połaci od razu będziemy montowali wieszaki pod panele fotowoltaiczne, żeby później nie zdejmować tych dachówek. Także myślę, że będzie dość ciekawie. No i tutaj to, co mówiłem, ten kawałeczek jest do odcięcia.
Jest do odcięcia. Podcinam to sobie z zewnątrz, rusztowanie poustawiamy i wtedy to sobie już poodcinam ładnie, żeby nigdzie to nie wystawało. I jesteśmy obrobieni. Myślę, że fajny wynik czasowy, biorąc pod uwagę porę roku, to jestem zadowolony z czasu wykonania tej wiaty. Kawał tutaj belek, kawał ciężaru jest. Kawał, myślę, że fajnej roboty. Tym bardziej, że całą konstrukcję trzeba było, musieliśmy ręcznie szlifować. Gdyby były postrugane oczywiście, myślę, że z dzień czasu, może nawet z półtorej byśmy zaoszczędzili. No ale jest jak jest, ważne, że złożone. Już to się fajnie trzyma. Także my zbieramy się, świętujemy. Wszystkim życzę też wesołych świąt, bo już się pewnie nie będziemy widzieli, chyba że w dniu jutrzejszym odpalimy live'a. To wtedy jeszcze raz złożę życzenia, jeżeli kogoś na tym live'ie nie będzie, bo wiadomo, że na live'y wchodzi dużo mniej osób niż na filmy. Także wszystkim wesołych świąt i do zobaczenia w następnym filmie z ustawiania krokwi, prostowania tego i zaczynamy wszystko łacić. Pamiętajcie tradycyjnie o łapeczkach, o subskrypcji, jak jesteście nowi na naszym kanale i do zobaczyska.